Dzień dobry, witam w filmie dotyczącym historii dla klasy szóstej. Temat filmu to Republika Francuska i zobaczmy, jakie mamy daty akurat w tym okresie. W 1792 roku nastąpiło obalenie monarchii i powstanie republiki we Francji, natomiast druga data to 1793 rok, czyli stracenie króla Francji Ludwika XVI. No i zaczynamy. Wybuch rewolucji we Francji wywołał obawy w sąsiadujących państwach, że rewolucja może się rozprzestrzenić. Dążyli do tego sami rewolucjoniści, chcąc rozpowszechnić swoje idee w innych państwach. Doprowadziło to do wybuchu wojen z Austrią i Prusami, w których Francji źle się wiodło. O te porażki i wciąż złą sytuację gospodarczą, czyli wysokie ceny żywności, obwiniano króla Ludwika XVI oraz jego znienawidzoną przez lud żonę, Marię Antoninę. Ponadto króla posądzano o spiskowanie z obcymi państwami w celu przywrócenia porządku sprzed rewolucji. Wzburzona tym wszystkim ludność Paryża przypuściła szturm na Wersal. Król wraz z rodziną został uwięziony, a miesiąc później, w 1792 roku, parlament zniósł monarchię i ogłosił Francję republiką. Co to oznaczało? Otóż król został oskarżony o zdradę i skazany na śmierć na gilotynie. Co to była gilotyna? Gilotyna było urządzeniem skonstruowanym do ścinania głów osób, które zostały skazane na śmierć. Została zbudowana przez francuskiego chirurga Josepha Guillotina. Po straceniu Ludwika XVI sytuacja we Francji była bardzo trudna. Przeciwko niej zjednoczyły się niemal wszystkie kraje Europy, zawiązując sojusz, który miał za zadanie doprowadzenie do upadku republiki. Ludność buntowała się przeciwko wysokim cenom żywności. Wśród biedniejszych ludzi zapanował głód. Jednocześnie podnieśli głowę przeciwnicy rewolucji chcący przejąć władzę. Doszło do kryzysu, który wykorzystało stronnictwo Jakobinów z Maksymilianem Robespierre na czele i w 1793 roku przejęło władzę siłą. Było to radykalne ugrupowanie dążące do gruntownych zmian w życiu politycznym i społecznym, uciekające się do drastycznych rozwiązań, takich jak terror. Robespierre miał ambicje utrzymania państwa bez króla, bez szlachty i bez przywilejów kościoła. Jakobini zrównywali dobro rewolucji z dobrem Francji. Cena za to była ogromna. Konieczność zastraszenia wszystkich przeciwników takiej wizji szybko zastąpiono praktyką ich fizycznej likwidacji poprzez ścięcie na gilotynie.
Stworzyli specjalny sąd zwany Trybunałem Rewolucyjnym, który wydawał tylko dwa orzeczenia: śmierć lub uniewinnienie. Nie można było odwołać się od wyroku Trybunału. Podejrzanym odebrano nawet prawo do obrony. Wrogami stali się nie tylko przeciwnicy nowego ustroju, ale nawet ci rewolucjoniści, którzy mieli inne zdanie niż Jakobini. Trafić na gilotynę można było poprzez sam donos lub zaledwie podejrzenie o to, że ktoś nie zasługuje na zaufanie. Pod ostrzem gilotyny zginęli prawie wszyscy przywódcy rewolucji. Czas ten we Francji nazywano Wielkim Terrorem, nie bez przesady, ponieważ zginęło wówczas aż 14 tysięcy osób. Rewolucjoniści rozprawili się z Kościołem, uważali bowiem Kościół katolicki za wroga rewolucji. Odprawianie nabożeństw było zabronione. Nowy kalendarz, który wprowadzono, liczył czas od narodzin republiki, a nie jak dotychczas od narodzin Chrystusa. Zniesiono też święta kościelne. Zamiast tygodnia składającego się z 7 dni wprowadzono 10-dniowe dekady, w których ostatni dzień był dniem wolnym. Radykalne sposoby działania sprawiły, że Jakobinom udało się opanować chaos w państwie i doprowadzić do odparcia nieprzyjacielskich sił. Ostatecznie powszechne zmęczenie terrorem, strach przed karą śmierci i lęk o życie zdecydowały o obaleniu dyktatury. W lipcu 1794 roku Robespierre został zgilotynowany. Rewolucja zmieniła kurs na łagodniejszy, a władzę przejęło umiarkowane skrzydło rewolucjonistów. Zlikwidowali oni Trybunał Rewolucyjny i wprowadzili nową konstytucję. Co to oznaczało? Nową władzą wykonawczą został dyrektoriat, czyli pięcioosobowy rząd. Nowa konstytucja stanowiła, że tylko ci obywatele, którzy płacili podatki, mieli prawa wyborcze. Natomiast urzędy mogli sprawować jedynie ludzie dysponujący dużym majątkiem, a więc w znacznej mierze ludzie należący do burżuazji. Wśród zdobyczy rewolucji, które doczekały się zachowania, była równość wobec prawa, rozdział Kościoła od państwa, niezależność w działalności handlowej i przemysłowej oraz prawo do własności. Na tym dzisiaj kończymy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w następnych odcinkach.